Dobra. Francuzi z Marii yy, i nie wiem, bo <laughs> idą do góry. Ja tutaj jeszcze dosuszam sobie rzeczy. Zrobiliśmy sobie pamiątkowe foto. Trzeba uważać na miny. Też zostawiłem jedną minę, bo kurczę mnie tak potelepetało po tym, po tej sałatce. Mówię, ja pierdolę, brzuch mnie napierdalał normalnie. Eee, no to co? No to zjemy coś. No i tak będziemy powoli, powoli, powoli ruszać. Tu mamy chleb jeszcze. Herbaty zrobiłem sobie. Trochę się powerbank. Dzisiaj wchodzimy do Andory. No i, no i tyle z takimi rzeczami, które by miały być. No miejsce super, nie? Ale zimno było w nocy. Przynajmniej no, mój śpiwór no nie jest za superancko tam. Ten model nie jest. Myślałem, że będzie cieplej, ale jak się ubiorę, to to da radę przetrzymać. dwudziestego pierwszego czerwca jest ogólnie. dwa tysiące dwudziesty czwarty, zawsze powtarzam. No i dziewiąta dziewięć jest, nie? Zjem, bo później to będę chodził, no to, to bez sensu teraz. Może nawet przygotuję sobie ryż. Chyba nawet tak zrobię. I tyle. Ale kurwa ta fas... ta... Y, jak to się nazywa? To co pokazywałem, te, te sałada, medi salad z y, tą oliwą z oliwek kurestwem. Jak ja tego nie lubię, tej oliwy. To, to nie jest zjadliwe w ogóle. Człowiek prosty to je chleb ze smalcem, a nie tam. Albo z masłem. Ale że masło też podrabiane, no to, to lepiej smalec. Dzisiejszy dzień to jest taki dzień odpoczynkowo-chodzeniowy. Taki wyszedł. Dobrze, że gdzieniegdzie są te ułożone kamyki, albo no niektóre są przewrócone. To pokazują szlak. Bo tak? Zapomnij, nie? Tak jak tutaj, no masz kamyk, tam masz następny, tam następny, ale tak jakbyś nie miał tego, gdzie jest do chuja pana szlak. Tak wiem, że muszę tak iść. Przynajmniej takie założenie teraz mam, a za chwilę może się zmienić. No bo te oznaczenia, co tu są, biało-czerwone, to zupełnie się nie i mają, albo nie mają, do... E, może nie, że do szlaku, bo one oznaczają szlak, ale żeby łatwiej go przejść. Kurwa, tego nie widać nawet. Nieraz są tak nasrane, a nieraz ile razy to mówiłem, że brakuje, normalnie brakuje oznaczeń, bo błądzisz.
Plus taki teraz jest, że wiem, dokąd mam iść. A mi, mały minus, że to pod górę. Ale fajnie, widoki są ładne. Sądząc po śladach, muszę iść przez ten śnieg. Obym się nie spierdolił. Kurwa, inną stroną ciskałem. Ja pierdolę. A tu jakieś randomy.
Okay. Warte. Okay. Mal zusammen.
You starting?
Mm.
<laughs> Oh my goodness, this will be amazing. Uh, something.
Yeah, but I mean, we'll be going up there.
Yeah, but you also can, can fall. I also.
Ah, but we are more experienced. We're ultimate experience. I have to climb there.
Dobra, przyszedłem z tamtego rejonu. Czekajcie, po tej skale wszedłem. Trochę sobie rękę naddrapałem i kolano. E, I patrzę, tutaj trójka ludzi, oni teraz idą do góry. Siedzi tutaj. Ja do nich przyszedłem. A to jest to miejsce, gdzie powinienem teoretycznie wejść do góry, nie? Nie, to jest nierealne. Oni też tak na to patrzyli, się zastanawiali, czy iść, ale im pokazywałem, że to jest nierealne. I teraz stwierdza, stwierdzili, że będą iść szczytem tam, w dół, wejdą na dół i tak. Jedna grupa z, z U K była i przeszła tu, tu, tu za tym śniegiem i tu w dół poszli. <laughs> Się śmiałem, że kurwa, żeby zostawili numery telefonów, żeby zawiadomić z, e, ten, rodzinę. No bo serialnie tutaj się spierdolić, tragedia, nie? Ale tak, taka tragedia na maksa. A tam gdzie kurwa nie wiadomo, to jeszcze się nie spierdolą. Ale to to jest tak kurwa, no głupie rzeczy robiłem, ale tego nie będę robił. Dobra, lecę. A oni mają trzy dni tylko, nie? To nie za dużo. O, zjadłem sobie ryż. No powiem tak. Za dużo na, nie nachodziłem się, bo teren jest dosyć trudny. Teraz będę mieć łatwiej. Ale zobaczymy.
Chyba się przyzwyczajam do tych widoków. No bo to są dużo lepsze widoki, to co teraz mam, niż to co miałem na przykład w Basagodzie. Chyba to było w tym schronisku, co zostałem na jedną noc dłużej. To to, to, to w ogóle wymiata. Ach. Teraz schodzę w dół, jakieś dwa kilometry. Potem będę iść jakieś trzy kilometry do góry. Potem będę iść znowu w dół. Coś takiego. I łącznie to da mi osiem kilometrów. Yy, I tam z hakiem coś osiem i pół chyba mam do, do tego mojego schroniska darmowego, bo schronisko bezpłatne, znaczy płatne jest bliżej, nie? No ale gadałem z tymi Niemcami, no to sześćdziesiąt dwa euro, nie? Z jedzeniem. No, czterdzieści parę euro bez. Tylko że oni biorą to, ale ze względu takiego, że oni są tu na trzy dni, no to no na chuj, nie? By mieli żyłować. Połażą se trzy dni i chuj, nie? A jak ja tutaj tyle dni, no to jest miazga. A, no i no, no jak mi się skończą oszczędności, no to nie mam nic. E, będzie trzeba kombinować coś zarobkowo. Ale ładnie tutaj jest, kurczę. No, schodzę na dół. Wejście po śniegu. O kurwa, jak ja bym próbował na to wejść, to bym się spierdolił. Nie, nie ma opcji. Tak stromo, że chuj. No to co, no to ruszamy, bo miałem przerwę na zdjęcie butów, popicie czegoś, zjadłem coś. No i idę dalej. Dzisiaj ogólnie mamy piątek. Tak to szybko leci ten cały tydzień. W robocie widzicie, no dłuży się, a na wolnym tydzień, co to jest tydzień? Albo jak oni mają te trzy dni wolnego, to jest nic. Ledwo co się, co przyjedziesz, się rozkręcisz i już musisz wracać. Pff. No lepsze to niż nic, nie? Lepiej tak niż, niż nic nie mieć. Mrówki gryzą, szukają jedzenia, te to pracują od rana do wieczora. I emerytury też nie mają. One nawet nie wiedzą, czy ktoś na przykład mógłbym ją zabić, czy coś, nie? Ale bez sensu by było ją zabijać, nie? No po co? Niech se żyje. Ona nie, nie wie, czy ona do domu wróci. Dobra, koniec rozkmin. Ubieram i idę w dół.
Spotkałem ziomka z Niemiec. Blisko yy, blisko Szwajcarii mieszka. A on idzie w tą stronę, do góry. E, dwudziestego siódmego chyba, czy piątego maja coś wystartował. Taki starszy. Tam pod pięćdziesiątkę pewnie, albo lekko pięćdziesiąt coś. No. I mówił, że w tamtym to okej wyglądało, nie? To co ja idę. I on chce dzisiaj spać w tym, gdzie ja dzisiaj spałem. <laughs> A idzie od end, end, endcampa, endcampa, czyli kurwa rano musiał wyruszyć. No ja no to tak, no aż tak rano nie wyruszyłem, ale no idę teraz, mam dwa kilometry jakieś w dół, potem będzie do góry i w dół. Jak do pożygania, w chuj. Lecimy. Jest pewnie już czwarta godzina, no bo żebym się tutaj trochę zasiedział. Ta, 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 ta. Ups. No i tak, patrzymy sobie na kamyki, bo możemy zapierdzielić nogą. Buty coraz bardziej, o proszę. Nie wiem, czy to widać było, ale rozwalają się. Dziura już jest, ło, w jednym mocno, a drugim za może dwa trzy dni będzie. Też, ale też jest starty. Te wkładki pomogły, bo tak już by były starte dawno te buty. I chyba jak nowe yy, będę mieć, to też je założę. Dużo Niemców tutaj. O, nie wiem, do czego im to jest akurat, ale spoko. Tutaj niedaleko dosłownie ta pasterska chatka jest. Całkiem duża. Zobaczymy, co jest w środku. A i tutaj w ogóle tak była wrzucona jedna strona, no bo, no bo jest duży głaz. To wykorzystali.
Huh. Muszę zdjąć plecak. Widzę, że tu ludzie też sypiali. Też bym w takim tym zasnął. O nie. O! Wy tu nic nie... A nie, widzicie coś. Widzicie deseczki. Hej, no to... A jeszcze tutaj ta fajnie tak podmurowane. No nie jest źle. Tutaj palenisko. No ej, słuchajcie, ja mam metr osiemdziesiąt sześć co najmniej. To ja tu normalnie stoję. Nie ma tragedii nawet, jak takie coś bym spotykał. Na deskach można się normalnie przespać. Zamkniesz. Pff, deszcz ci nie napierdala. No super. No ale ja lecę dalej. No dobrze o tym wiedzieć. <laughs> Kolejni Niemcy idą w kierunku <laughs> tego, gdzie ja przyszedłem. <laughs> Ja im mówię o tym śniegu. Te kurwa nie wierzą, nie? Oni, oni myślą, oni myślą, że ja sobie jaja robię, nie? A serialnie, to jest tak posrany ten śnieg, że ja pierdolę, nie? <laughs> To jest kurwa masakra. O, i oczywiście też idą cały ten szlak. Teraz już są e, czwarty tydzień, to zapierdalają dosyć mocno. O, patrzcie, następny idzie. Ciekawe, co on tam będzie miał. Dobra, pogadałem sobie z, z Sergio, tutaj z Hiszpanem. Też po angielsku mówił. Ziomek wyruszył e, czwartego. Czwartego wyruszył. Czajcie, on już kurwa ma ponad połowę. A tylko, że on napierdala <laughs> po trzydzieści kilometrów. siedem kilo plecak. Namiotu nie ma. Ma śpiwór i ten, <laughs> ja pierdolę, ten lekki nam plecaczek. No. Tylko, że ten, mówił, że ten lekki plecak to ramiona go ciskały. Nie, no bo to nie ma stelażu właśnie. Też o tym czytałem. A ziomek, ile on ma? trzydzieści siedem chyba. Spoko ziom. Ale zapierdala to trzydzieści kilometrów. O Jezu.
Ja to nie, no jak on dzisiaj mówi, że trzydzieści, ja to piętnaście, panie, zrobię. Już uznaję, że jest dzień bardzo dobry. Efektywny nawet. Ha, ha, ha. No jeszcze trochę mam kawałek. Kurwa, nie chce mi się iść za bardzo. Już. Żebym się wczoraj nie dosrał. Zmienię temat. Powiem wam, że idę. Jak stąpam coś mocniej, to czuję brzuch. Kurwa mać, to bym musiał się... Nie wiem, czy po tych oliwie mnie przejebało w nocy. Też nie mogłem. Poszedłem dwa razy. Ja sobie tu, tu siedzę, siedzę. Już i robię. Kurwa, żebym się nie wjebał tylko. Hmm. On się będzie ruszał. Raz, dwa, o, o. Siedzę sobie, robię to, co mam. Znaczy kucam, nie? No bo to, to na narciarza. Robisz jak Adam Małysz. Światło mi jakieś się świeci. <laughs> A ziomek się poszedł odlać, kurwa. No następne światło mi. A to papka się poszła odlać. Mówię, ja pierdolę, no nie ma, spokojnie, dadzą się wysrać nawet. Dobra. Lecimy, lecimy. Wdrapałem się z tego dołu do góry, tylko że tu nie, już nawet nie po ścieżce, bo ścieżka mi znikła. Patrzę na G P S i wiem, że muszę iść do góry tam. Ja pierdolę. Masakra. Ale widok. Stamtąd przyszedłem. I teraz widzę, że tu jest ogrodzenie i tak dotykam. Bo tutaj jak patrzę, to sznurek jest, ale nie. Pomiędzy jest yy, puszczony ten prąd, bo jest drut, a ja przeszedłem tamtędy. Oczywiście tak jak dotknąłem, to mnie pierdolnął, nie? Z pastucha. O Jezu. Ja pierdolę.
Z przodu miejsce noclegowe, ale nie moje, tylko wybrańców, co mają dwadzieścia czy tam czterdzieści euro. Ja idę do tych, gdzie jest za darmo. Tylko że muszę trochę kółko zrobić, bo przez to, że się wyjebałem na tą górę, kurwa, żebym nadrobił kilometrów. Dobra, tam jakoś muszę iść. Masakra to jest. Powiem wam, kurwa, te szlaki, one są. Idziesz, fajnie, fajnie się idzie. No nie fajnie jak jest pod górkę. A potem nagle, kurwa, on ci znika. Przeoczysz coś albo w ogóle źle oznakowane i w dupę. Jesteś, kurwa, bez G P S-u albo bez kompasu, mapy. Nie, nie przychodź w ogóle tu. Zauważalna jest też jedna rzecz, że jak ludzi mijam niektórych, przeważnie z tych krajów bogatszych, nazwijmy to Szwajcaria, pseudo Niemcy. O, zobaczcie, jaki ładny widok. No to się dziwią, no bo że ja w takich butach idę. No ty, pojebało was czy co? Buty jak buty. A jak im pokazuję, że dziura, o Jezus Maria, to im w ogóle łeb. Okej, bateria padła. Czyli ludzie, tych co mijam, jak widzą moje buty, o takie, to ich to rozpierdala, nie? Że takie buty są. A to tak naprawdę to jest tylko nasza percepcja, co jest dobre, co jest złe. Oni po prostu mają już tak przyprane mózgi, że najprawdopodobniej to już nawet dziabnęli się tymi eliksirami młodości, co były w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Chinach. Tymi, co wszyscy na świrusa zapan-, za-, zachorowali. To są bardziej na moje tacy ludzie. Oni będą musieli mieć czterogwiazdkowe wakacje, jak gdzieś idą. Dla mnie ten chód to jest taki relaksacyjny spacer, a nie wyścig. I tak czasem idę dosyć szybko. Ja nie powiem, że nie. Tylko że staram się też i spowolnić, bo to, bo to jest bez sensu.
Kiedyś więcej tak zapierdalałem, jak podróżowałem. Od atrakcji do atrakcji. A teraz bardziej chyba powoli jadę. Też dużo, żeby zwiedzić, ale żeby powoli. O, widzicie, jak tutaj trzeba. Patrzysz na kamienie, nie? Ogólnie krajobrazy też, ale to są pośrednio. Kamie... Ty zwiedzasz kamienie, żeby nie rozwalić sobie nogi. No a krajobraz, no proszę. Prawda, że ładny. Pojebało mi się i to nie jest jeszcze to, ale jest coś. Jest to coś takiego. Hm. Ale chujowe. Więc ja idę do tego drugiego. Półtora kilometra. Kurwa, myślałem, myślałem, że jest to bliżej. A, dobra, ale mam cały czas jakby po równym terenie, nie? Tam było dawne miejscowa. No to też nie jest złe, no słuchajcie, jeżeli jest noc i nie masz gdzie iść spać, no to kurwa, no to też jest bardzo dobre. I widoczek ładny. O, ja byłem na tamtej górze. Tu. Nie, sorry, sorry, tam. Tam. No dobra, pędzimy. trzydzieści minut, niby pół, pół kilometra, jeden pięć kilometra. Kurwa mać, nie chce mi się za bardzo już iść. Myślałem, że to jest Ozyrys, a to jest jeszcze coś innego. Bo tutaj no to lipa, nie? Znaczy no, lepsze to niż nic, jak ja to mówię. O, ognisko ktoś robił, o patrzcie. Garnek. Dobra. Ale ja lecę tam dalej, do tego następnego. Bo to jest dosłownie jak rzut beretem, a to to dawno temu było używane. Kurwa mać. Coś to jajca jak diabli tu są. Oczywiście nie idę po ścieżce, bo tu nie ma ścieżki. To do chuja pana, jak masz iść? O, chyba znalazłem ścieżkę. Nie wierzę. O, ja pierdolę, nie wierzę. Uuu, chłopy. Co ja tu mam? Patrzcie, pojawiła się ścieżka. Ścieżka. Nie wierzę. Nawet znaczek jest jebany. Pff. Kurwa, ja ciąłem przez tamten las. Tu, przez las w dół. Ja pierdolę. Ich oznaczenia. Albo ja ślepy, albo oni takie oznaczenia mają.
Dotarłem. Przed, nad samym strumykiem jest, nawet niepotrzebnie brałem wodę. Się dociążyłem, no ale trudno. Patrzcie. Ciekawe, czy ktoś jest w środku. Jest i drzewo. Nie ma śmiecenia. Nie. Nikogo w środku nie ma. Teraz otworzymy okno. O kurwa, jak to się otwiera? Zaraz zacznę. Łóżeczko jest. Jedno, drugie. A ciekawe, czy to sprężyny są. Nie, twarde. Dobra, i jakieś rzeczy są. Zaraz zobaczymy, co tu jest. I tyle. Obok mamy też tutaj część, która nie jest dostępna. Pewnie jest jeszcze lepsza. Ale i tak nie jest źle. No. Kurczę, dotarłem. Super. Ja. Yeah. Ale fajny taki domek, naprawdę. Te domki mi się tak podobają. W takim normalnie byś mógł mieszkać, tylko go ocieplić, nie? Strumyczek, znaczy taki trochę bardziej większa. Refugi Riu dels Or Oris. dwa tysiące dwieście dwadzieścia metrów nad poziomem morza. Andorra to już jest, widzicie? Już mamy oznaczenie takie. To już nie Hiszpania. Mały panel fotowoltaiczny. O ja pierdolę. Ale za mały, żeby mi ładować. Kurna. No świeci tak średnio, no ale coś jest. Widok z okna dzisiejszej nocy. Strumyk w ogóle. Okolica bardzo piękna. Zamknąłem drzwi. Proszę, ogień już się pali. Wrzuci, wrzuciłem trochę grubsze, ale jak fajnie. O Jezu. Naprawdę muszę to ogrzać, to całe to pomieszczenie, bo później jest sytuacja taka, że kuźwa zimno, nie? W nocy. Popatrzcie, jeszcze mamy tutaj różne mankamenty. Może i przeterminowane. O, taką taśmę to ja musiałem kupić wtedy. Co to jest? Linutilin. Nie wiem, dlaczego to jest. E, o kurwa, a to co to jest? Wibratory? Nie wiem, nie wiem co to jest. Nie mam pojęcia. sto mililitrów, ale czego? Nie wiem. Sól? Ty chyba sól. Chyba, ale nie wiem. Ale nie, chyba cukier. Zaraz sprawdzę. Jeżeli to sól, to ja pierdolę, zajebiście, bo mi była potrzebna.
Francuzi zostawili dzisiaj sznurek, ten co mi pożyczyli, więc ja tu sobie go przyczepiłem, ale że nie ma do czego go przyczepić po drugiej stronie, na początku miałem na tym, ale za daleko. Więc wpadłem na pomysł na to, żeby przyczepić tu, obwiązuję koło yy, szczotki. Szczotkę blokuję kamieniem, tylko że nic nie widać, widzę, już będzie. Szczotkę blokuję kamieniem, nie? Czyli patrz, masz tu szczotkę zablokowaną tylko kamieniem, a sznurek, żeby szczotka stała w jednym poziomie, jest przywiązana do kamienia. Czyli ten, popuszczając ten kamień, oj, popuszczając ten kamień, ten co tu świecę, możesz regulować długość i nacią- na, naciągnięcie szczotki. No niestety ten fireplace nie jest taki zajebisty, bo muszę mieć okienko otwarte, bo inaczej to będzie się dymić. Ale poczekam, spalę dosyć dużo drzewa, żeby po prostu wygenerować dużo żaru i wtedy będziemy grzać temperaturą.